W tym odcinku w końcu udało się odblokować tę postać. Super! Witam na kanale Bartek i Kuba grają. W tym odcinku otworzę sto nagród z karnetu zadymiarskiego. Zapraszam do oglądania. Jest ich naprawdę sporo. Jeżeli pod tym filmem będzie trzysta wyświetleń, to nagrywam drugi film, gdzie otwieram sto nagród z karnetu zadymiarskiego, ale w tym drugim karnecie są stardropy i nawet jest jeden legendarny. Pamiętajcie zostawić łapkę i suba, bo lecimy już po sto dwadzieścia subów, dlatego zachęcam do subskrybowania kanału. Za chwilę będzie Dynamike. Jest, w końcu odebrany. Teraz może będziemy zbierać na Franka. Epicki zadymiarz. Może się uda go uzbierać. W końcu ta mityczna postać, czyli Charlie. Jeszcze później będzie kostium do niej. Naprawdę super jest ten zadymiarz. Grałem nim już na innym koncie, dlatego on jest naprawdę super.
Ale ja będę miał dużo punktów mocy. Pod koniec odcinka ulepszymy Charlie i Franka, jeżeli nam się go uda odebrać. Ale chyba nam się uda, bo już mało brakuje, tylko dwieście. Udało się w końcu, mamy Franka. Epicki zadymiarz. Teraz może będziemy zbierać na mitycznego. Wybierzmy sobie Mortisa. Przychodzę do Was z nową informacją. Jeżeli chcecie, żebym nagrał taki odcinek specjalny, gdzie to co osoba przede mną w drive-thru w McDonald's, to zostawcie pod tym filmem dwadzieścia łapek w górę, to nagram taki film i wstawię na kanał. Dlatego pamiętajcie, łapka w górę. Niestety Mortisa nam się nie uda odebrać, jeszcze brakuje siedemset punktów, ale odbierzemy w końcu kostium do Charlie. Naprawdę mi on się podoba i są naprawdę fajny. Teraz ulepszymy Charlie i Franka. I pamiętajcie zostawić suba i łapkę, bo lecimy już po sto dwadzieścia subów. I pamiętajcie, że jeżeli pod tym filmem będzie trzysta wyświetleń, to nagrywam drugi odcinek, gdzie otwieram karnet zadymiarski. Do zobaczenia!